Znacie zapewne Ready or Not, grę, w której kierujemy działaniami dowódcy oddziału antyterrorystycznego policji, a naszym głównym zadaniem jest odbijanie zakładników i neutralizacja agresorów w przeróżnych miejscach miasta Los Sueños. Wielu z was może też kojarzyć taką grę jak SWAT cztery, która jest pierwowzorem Ready or Not, jednakże nie wszyscy gracze Ready or Not zagrali w oryginalnego SWATA cztery. I od razu mogę wam czystym sumieniem powiedzieć, że SWAT cztery to najlepsza taktyczna strzelanka, w jaką zagrałem. I znajduje się w czołówce moich ulubionych gier. Dziś chciałbym omówić z wami tą grę i zachęcić was do zagrania w nią. Zapraszam. SWAT cztery to gra wydana w dwa tysiące piątym roku obok takich hiciorów jak Resident Evil cztery, Splinter Cell Chaos Theory lub G T A San Andreas na peceta. W grze kierujemy poczynaniami jednostki SWAT nowojorskiej policji. Jak możecie zauważyć, jest to czwarta odsłona. Niestety trzeba sobie powiedzieć, że jest to jednocześnie ostatnia odsłona, ale zarazem najlepsza. Gra jak na czasy, w których została wydana, to była bardzo innowacyjna i w pewien sposób można powiedzieć, że oryginalna, bo bardzo się wyróżniała swoimi mechanikami i rozwiązaniami na tle innych taktycznych strzelanek, na przykład Rainbow Six. Jeszcze wam powiem, że opieram się tutaj głównie na modzie do SWATA cztery pod nazwą Elite Force, który ulepsza grę, dając nowe mechaniki, bronie i zmiany w balansie. SWATA cztery można grać zarówno samemu, jak i w sieciowym trybie kooperacji. I to właśnie coop daje najwięcej frajdy. Niestety główne serwery już nie działają, więc do grania teraz w koopie potrzeba takich narzędzi jak Radmin lub Hamachi. Skupmy się na grze dla jednego gracza. Gra posiada tutaj kampanię zwaną karierą. Stajemy tu dowódcą oddziału SWAT liczącego pięć osób. Nasza drużyna dzieli się na Red i Blue oraz Gold, która jest kolorem całego oddziału. Wybierając odpowiedni kolor w naszym interfejsie, możemy wydawać komendy odpowiednim członkom naszej drużyny. Możemy im na przykład rozkazać ustawić się przy jakichś drzwiach, aby je sprawdzili, a następnie by je sforsowali i wrzucili do środka granat. Ale, ale, żeby najlepiej załapać, jak to działa i jak z tego korzystać, to należy przejść trening, który dodatkowo tłumaczy nam kilka innych mechanik w grze, na przykład jak zachowują się poszczególne granaty. Dodatkowo do każdej broni możemy wybrać odpowiedni rodzaj amunicji, amunicję bardziej lub mniej penetrującą, a do strzelb możemy wybrać kilka opcji śrutu, które różnią się swoim zastosowaniem. Do każdej broni możemy także wybrać sobie ilość magazynków, jakie bierzemy ze sobą na akcję. Możemy ich wziąć nawet dziesięć, ale po co, nie? Skoro trzy lub cztery magazynki spokojnie nam wystarczą. Ale i tak, najważniejsza jest rozgrywka, która jest na swój sposób unikalna. Nie powinno się w to grać jak w typową strzelankę, bo tutaj najważniejsze jest opanowanie i kontrola terenu. Jeden zły krok i kończymy martwi. Choćbyśmy byli nawet na samym końcu poziomu, to gra nie wybacza błędów. Po śmierci lub po niewykonaniu jakiegoś celu zaczynamy od nowa, bo gra nie posiada checkpointów ani zapisów. I w sumie dobrze, bo jest to kara za źle zrobioną akcję. Dlatego przed każdą misją, korzystając z informacji danych w odprawie, należy odpowiednio przygotować siebie oraz towarzyszy. Przed wejściem do każdego pomieszczenia należy je odpowiednio sprawdzić. Przy użyciu OptiWanda możemy również stawiać kliny pod drzwiami, aby uniemożliwić przeciwnikom lub cywilom wyjście z niektórych pomieszczeń. Możemy także poprosić o pomoc snajpera, który może neutralizować przeciwników w jego zasięgu wzroku. Jest to mechanika, której niestety brakuje mi w Ready or Not. Strzelanie w grze nie jest tak proste jak w większości strzelanek, bo w podstawowej grze nie mamy nawet możliwości celowania z przyrządów celowniczych. Bronie posiadają odrzut, który jest bardzo odczuwalny.
Dlatego strzelać jest najlepiej wtedy, gdy stoimy w miejscu, bo gdy się poruszamy, to jesteśmy o wiele mniej celni. Zauważyliście pewnie, że H U D w tej grze jest bardzo minimalistyczny. W lewym dolnym rogu mamy obraz naszej postaci, który obrazuje nasz aktualny stan zdrowia. Gdy zostaniemy postrzeleni w odpowiedniej części ciała, to zmienią one swój kolor na czerwony. Gdy dostaniemy w nogi, to będziemy chodzić wolniej, gdy dostaniemy w ręce, trudniej będzie nam celować. A gdy dostaniemy tors, to chyba nic się nie stanie, bo mamy tam główną część naszego pancerza. Obok mamy ilość dostępnych magazynków, ilość naszej amunicji w magazynku oraz wybrany przez nas tryb ognia. W prawym dolnym rogu mamy komendy, o których wspomniałem wcześniej, a w prawym górnym rogu możemy odpalić kamerę z hełmu innych członków naszej drużyny lub kamerę snajpera. Trzeba powiedzieć też coś o sztucznej inteligencji, która w większości jest na naprawdę wysokim poziomie. Przeciwnicy zachowują się inaczej w zależności od tego, kim są. Zwykli gangsterzy mogą strzelać na oślep niekontrolowane serie, co powoduje, że są bardzo niebezpieczni. Terroryści trzymają się razem i będą starać się chować za osłonami. A kultyści są nieprzewidywalni i można powiedzieć, że mogą zrobić cokolwiek. Są też mniej chętni do opuszczenia broni i poddania się. Z drugiej strony nasi towarzysze to totalne skurwysyny. Potrafią zajebać i się nie pierdolić. Choć czasami dosłownie można powiedzieć, że zostają wylewu. Blokują się o siebie nawzajem, po czym giną wszyscy w jednym miejscu. Albo rzucą granat w siebie lub uderzą nim o pobliską ścianę. Misji w podstawowej grze jest trzynaście i są one bardzo zróżnicowane. Mamy tu między innymi dom seryjnego mordercy, klub, hostel, biurowiec oraz szpital. Przy okazji design lokacji zasługuje na jakiegoś growego Oscara. Grafika jest bardzo charakterystyczna jak na tamte czasy, ale ona w połączeniu z designem lokacji, tą muzyką i ambientem robi po prostu zajebisty efekt. Zresztą zobaczcie sami.
Clear. Fields, it's clear.
Reynolds, I'm clear.
Gerard, it's clear.
T O C, this is entry team. We're in the house and continuing on.
Red.
Roger that. Proceed with caution.
Clear it. Go, go. Blue team.
Copy. On it.
Stack up. Try the lock.
Hell yeah. I'm on it.
What is that smell?
Move it! Go, go, go!
Unlocked.
Police!
Room clear.
Get down! Police! Hands up!
I can't believe this is happening. You got no right to come in here.
It's unlocked.
Open it. Go when ready.
Move it. Go, go, go! Moving on. In position. Clear.
It's clear.
In position. Clear.
It's clear.
This is disgusting.
I niech was nie zwiodą ustawienia poziomu trudności przy okienku wybierania misji. Praktycznie nie różnią się one niczym, oprócz wymaganej punktacji na samym końcu każdej misji, by przejść dalej. Bo gra daje nam punkty za wykonanie celów oraz odejmuje je za na przykład nieuzasadnione użycie broni lub uruchomienie pułapki, a nawet za otrzymanie obrażeń. Czyli na łatwy można dosłownie grać jak John Wick, bo by przejść dalej nie jest wymagany ani jeden punkt. Ale na innych poziomach jest to niemożliwe. Ja grałem głównie na hardzie, a tryb elitarny jest dla prawdziwych purystów, którzy znają grę na pamięć. Po ukończeniu każdej misji odblokowujemy kolejną i możemy też odblokować nowy sprzęt, na przykład paralizator. Każdy poziom to osobna historia i osobne wyzwanie. Misję w teorii można przejść na wiele sposobów, również nie zabijając nikogo. Jednakże wiadomo, jest to bardzo trudne, ale nie niemożliwe.
Ale nie jest to przynajmniej tak surowe jak w Ready or Not, bo tam, żeby dostać najwyższą ocenę, nie można zabić nikogo. Tutaj możemy, pod warunkiem, że mamy uzasadnione użycie siły. Ale z poziomów to nie wszystko. Po jakimś czasie od premiery wyszedł dodatek Syndykat Steczkowa, który oprócz nowych poziomów i broni wprowadził także nowe mechaniki. Na przykład mamy teraz możliwość uderzenia podejrzanych lub cywili z pięści.
Or I'll put you down.
Dobra, przypierdolę jej, pa.
Out of my house, you!
Hands in the air now! Police, get down now! Police, hands in the air!
Nara, ućpuję ją. Dodano także light sticky, dzięki której możemy oznaczyć sobie zbadany teren, by się nie mątać. Ulepszono również A I przeciwników, bo teraz gdy się poddali, to istnieje szansa, że podniosą z powrotem swoją broń i zaczną do nas strzelać lub po prostu nam uciekną. I właściwie to cały SWAT cztery. Gra nie idealna, a jednocześnie jest to jedna z najlepszych gier, jakie powstały. Jeśli interesujesz się policją i służbami specjalnymi lub chcesz poznać protoplastę Ready or Not, to warto zagrać. Szczególnie, że w aktualnych czasach posiadamy wiele modów. Na przykład wspomniany na początku Elite Force, który dostosowuje grę do dzisiejszych komputerów, a także dodaje sporo kontentu. SWATA cztery możecie dostać w edycji Gold na G O G kropka com. Gold edycja oprócz podstawowej gry zawiera również dodatek. Normalnie gra kosztuje około czterdzieści złotych, ale na promocjach możecie dostać ją za połowę ceny. Jak dla mnie dwadzieścia złotych to uczciwa cena za tą grę. Choćby dlatego, że jakby to dziwnie nie brzmiało, to jest to zdecydowanie inna gra niż wszystkie inne. W komentarzach możecie napisać, czy graliście w SWATA cztery lub czy o nim słyszeliście. A jeżeli szukacie kogoś do gry SWAT cztery, to jestem zawsze chętny do rozgrywki. Wystarczy napisać do mnie na Discordzie. Ale to tyle ode mnie. Do widzenia Państwu.